Witam ponownie. Nadal sobie siedzę na placu zabaw. Jest tutaj w miarę spokojnie. Zastanawiam się, jaki filmik dla Was nagrać, żeby nie było znowu jakiegoś zonka. 5 filmów w trakcie weryfikacji miały się pojawić na weekend. Znowu się przeliczyłem. To może Wam opowiem ciekawą historię o moich rybkach akwariowych. Jak wiecie, mieszkając w Poznaniu też miałem akwarium. Praktycznie zawsze od dzieciaka gdzieś miałem swoje akwarium. Krótko przed wyjazdem do Rajchu mieszkałem już sam. Z moją ex się rozstałem. Powoli już zaczynałem wszystko w mieszkaniu pakować. Był klient na moje mieszkanie w Poznaniu. Troszeczkę wtedy buszowałem po Badu, w sympatiach i tak dalej. Miałem wolną chatę. No i odezwała się do mnie pewna kobieta. W wieku gdzieś 27-8 lat. Blond, na fotkach fajno. Pogadaliśmy. Mówię, słuchaj, troszeczkę jestem teraz zasypany pracą, ponieważ zmieniam mieszkanie. Nie mówiłem, że wyjeżdżam, bo po co? Mogłaby sobie pomyśleć, skoro wyjeżdża, to nie ma sensu, ponieważ każda jak zawsze twierdzi, nie, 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 tylko się spotkamy i tak dalej, a po kilku spotkaniach zaczyna się dzwonienie, czemu się nie odzywasz i tak dalej. Także jak mojego kumpla dziadek mówił, pokazała ci cyca i cię omamiła. Tak sobie myślą, że ci pokażą i cię omamią. W każdym bądź razie się umówiliśmy u mnie na wieczór. Powiem wam, fajnie zawsze to działa. Kto ma akwarium, ten wie, że jak jakaś pani do niego przyjdzie, światło wieczorem w akwarium jest zaświecone czy tam zapalone, widać te rybki, fajnie to wieczorem wygląda. Praktycznie nie zdarzyło mi się, żeby któraś jak przyjdzie, o, masz akwarium i od razu się przygląda rybkom. Nigdy inaczej nie było. Rybki taki troszeczkę wabik, muszę wam powiedzieć. Miałem pufy w mieszkaniu, czasami sobie usiedliśmy wieczorkiem przed akwarium na pufach. Patrzyliśmy na rybki, walnęliśmy sobie bronka. Obok zaraz akwarium w narożniku było łóżko.
Potem można było sobie usiąść na łóżko, jak kogoś coś bolało, się położyć. No i wiecie, co dalej było. W każdym bądź razie każda jak wchodziła, patrzy, o, akwarium. Moje rybki mnie dokładnie znały. Do tego stopnia, że się ze mną nawet bawiły, jak sprzątałem akwarium. Wyobraźcie to sobie. Podpływały, skubały. Miałem takiego jednego sumika, który cały czas siedział w trupiej czaszce, takiej akwariowej. Kupiłem go, był taki, potem już był taki. Skubaniec był taki, że jak sprzątałem przy dnie, widzę, wypływa, słuchajcie, z tej swojej kryjówki i zaczyna krążyć wkoło mojego palca. A ja tam coś czyszczę, szyby czy coś od środka. Przyspieszył, obtarł mi się o rękę. Mówię, już zaczyna od nowa zabawę. W ogóle wszystkie rybki to mi przeszkadzały w trakcie sprzątania, tak mnie znały, że się ganiały, skubały, ja je palcem gdzieś po grzbiecie dawały się musnąć, nie? A ten był taki, podpłynął znowu, ale już wolniej znowu się ociera i przepłynął dalej. No to ja palcem do niego, to on się zatrzymywał <clears throat> gdzieś przy dnie, przy kamieniu, przy roślince i dawał się palcem, słuchajcie, po boku przejechać. Tak od głowy do ogona. To on wtedy przyspieszał, zrobił parę kółek, ale potem znowu wracał. Do tego stopnia, że po kilku okrążeniach, słuchajcie, to kładł się normalnie na boku, przy szybie, w rogu, a ja go po brzuchu palcem jeździłem po nim, a on się chyba się cieszył, sprawiało mu to przyjemność, nie uciekał, nie nic. Tak to lubił. No ale w każdym bądź razie rzadko mi się zdarzyło, że jakaś przyszła, patrzy w akwarium, no rybki rozpoznają dobrze twarz, nie są takie, słuchajcie, durnoty. To wtedy rybki się troszeczkę zawsze cofały od szyby, widziałem, ale nie chowały się, nie uciekały, przyglądały się, co to jest nowego tutaj, nie? Co to znowu za czupiradło tutaj Nygus na chatę przyprowadził. Jak jakieś, słuchajcie, jury na wyborach Miss stały i się przyglądały. No i przyszła do mnie wieczorem ta, o której wspominałem. Pamiętam, miała fajną koszulkę taką z dekoldem, takie dosyć fajne miała.
Baloniki, że tak powiem. No i zobaczyła akwarium i mówi: o, widzę, masz rybki. Mogę zobaczyć? I słuchajcie, się nachyliła przed tym akwarium tak, że tutaj była szczelinka, nie? Odbijało się wszystko w szybie akwariowej. Ja tak sobie patrzę, mówię, no, nachyliła się, w pasie wąska, wszystkie proporcje zachowane. Mówię, fajna. A rybki? Ja patrzę, rybek nie ma. Mówię, jak? Gdzie są rybki? Ona się patrzy w to akwarium, a ja rybek nie widzę. Bo zawsze gdzieś pływały. Trochę się cofały od przedniej szyby, ale gdzieś tam pływały i się przyglądały. Ja patrzę, rybek nie ma. Mówię, na co ona się tam patrzy? Gdzie są moje rybki? Jeszcze przed chwilą były przecież. Zapalałem światło w akwarium. Nie? Ja tak patrzę, nachyliłem się obok niej. Słuchajcie, a wszystkie rybki pochowały się. Pochowały się za krzaki, gdzieś za kamienie znikły rybki, jak ją zobaczyły w tej szybie. Wszystkie rybki się zamaskowały, żeby ich nie było widać. Pomyślałem sobie, jasny gwint, co się dzieje. W mordę jeża, jakby to Boczek powiedział. Co się stało, że się takiej wystraszyły? Ja ją widzę tutaj w odbiciu w szybie, a mówię, mi się podoba, a co wam się nie podoba, sobie pomyślałem. Miała coś w sobie takiego, nie wiem, w twarzy, czy może jak była taka nachylona i tu wisiało wszystko, wiecie, to może wyglądała jak jakiś kormoran z tymi. Może myślały rybki, że przyleciał i je za chwileczkę tutaj pożre. Nie mam pojęcia, co one w niej widziały, czego ja nie zauważyłem. Mi się podobała, fajnie pachniała, opalona, zgrabna, wszystko na swoim miejscu, a rybkom nie przypasowało. Ciekawa sprawa, ponieważ no, kilka się przez chatę przewinęło i takiej sytuacji nigdy wcześniej nie zaobserwowałem. Taka ciekawostka, muszę wam powiedzieć. Myślę, że pomyślały, że jakiś pelikan, kormoran, jak się tak nachyliła, to jej to wszystko to wyglądało jak ten gardzioł, gdzie ryby przetrzymują. Tak sobie myślę. Do następnego, może tego nie przyblokują.